Cześć. Tak, dziś jest ten dzień. Teoria. Odwlekałem ten moment i długo zastanawiałem się nad tym, jak ten odcinek będzie wyglądał i co w zasadzie będę Wam mówił. W założeniu miała to być teoria pantomimy na świecie i w Polsce. Taka historia pantomimy. Ale kiedy zacząłem robić odcinki, kiedy zacząłem z Wami rozmawiać, to okazało się, że ta teoria nie jest potrzebna. To znaczy nie jest tak bardzo potrzebna. Jeżeli nie zrobiłem jej na samym początku, to w środku czułem, że nie ma to większego sensu. To znaczy wolałem skupić się na zajęciach praktycznych niż na nudnej teorii. Postanowiłem zostawić to na koniec. Ale też nie będzie to nudny wykład. Przynajmniej mam taką nadzieję. W wielkim skrócie powiem Wam, a raczej pomyślę o historii pantomimy na świecie i w Polsce. Nie będzie to długi film. Mam nadzieję, że będziecie słuchać z uwagą. A jeżeli będziecie chcieli dowiedzieć się czegoś więcej, to na pewno znajdziecie to w internetach. Ale jeszcze więcej znajdziecie w bibliotece. Niestety w obecnych czasach biblioteki nie wiem, jak działają. Wydaje mi się, że tam pewnie też są jakieś ograniczenia. No cóż, przejdźmy do konkretów, kochani. Pantomima. Skąd się w ogóle wzięła? Jak pojawiła się na świecie? A później w Polsce. Niech no pomyślę. Pantomima. Jej początków można doszukiwać się już w starożytnej Grecji. Ale kochani, moim zdaniem pantomima to musiała istnieć już za czasów dinozaurów. Przecież człowiek od zawsze porozumiewa się ciałem. Mowa ciała to jest coś, co istniało od zawsze. Tak więc nie byłbym tego taki pewien, czy to w tej starożytnej Grecji ta pantomima powstała. Ale wróćmy do takich suchych faktów.
Starożytna Grecja, pantomima, tam wykształciły się dwa nurty pantomimy. Pierwszy z nich to mim, mimos, to znaczy naśladować. No i to były takie krótkie scenki, które łączyły w sobie akrobatykę, taniec, piosenkę. Miało być wesoło i miło. Druga forma to pantomimos. Pantomimos to już byli aktorzy, którzy za pomocą ciała, bez użycia żadnych rekwizytów, musieli przedstawiać i wcielać się w różne postacie, przedmioty. Tak właśnie się to odbywało. Był to teatr jednego mima. Musieli też wykreować wielu bohaterów. No i cóż, podstawowa różnica pomiędzy mimem a pantomimosem była taka, że cel widowiska pantomimosa był taki, iż miał on pobudzić widza do refleksji, miał wzruszyć. Była to sztuka, która poruszy, właśnie tak wewnętrznie zmieni. Natomiast celem mima, mimosa było to, aby rozbawić publiczność. Była to taka lekka, beztroska rozrywka, uciecha i radość generalnie. No właśnie, te dwa nurty dzieliła także oczywiście widownia, ponieważ pokazy mimów były ogólnodostępne, to były takie jarmarczne, sztuka plebejska, natomiast spektakle pantomimosa, podkreślam spektakle, no już przyciągały publiczność taką bardziej wymagającą. Była to już taka sztuka elitarna. W średniowieczu nam troszkę ta pantomima zaczęła ginąć, niestety. No tak właśnie, ponieważ tutaj, jak wiadomo, rycerze, walki, kościół, bla i tak dalej. Nowożytność, kochani. Pantomima zaczęła się rozwijać w takiej pięknej sztuce Commedia dell'arte. Commedia dell'arte mniej więcej pod koniec XV wieku właśnie to był taki początek tej komedii dell'arte. Powstało kilku bardzo fajnych bohaterów, którzy mieli wpływ na pantomimę. To oczywiście Pierrot i Arlekin, tacy główni, których pewnie znacie. I ta komedia dell'arte przenosiła się na inne kraje, na Włochy, z Włoch na Anglię, na Paryż. No i w Paryżu bardzo dobrze się rozwijała. No i przejdźmy szybciutko teraz już do czasów takich bardzo, bardzo współczesnych, kochani. Takimi bardzo ważnymi ludźmi dla pantomimy już, no, czasów, można powiedzieć, że waszych dziadków, a także rodziców, może waszych... Nie, chyba jeszcze nie. Kochani, no to na pewno Etienne Decroux, czy jakoś tak, bo ja to francuskiego za bardzo nie znam. Więc Etienne Decroux był bardzo ważny dla pantomimy. On uważał, że ważne jest ciało, praca ciałem. On odrzucił wcześniejsze zabawy pantomimiczne, czyli takie ćwiczenia z maską. Generalnie uważał, że maska musi być, czyli twarz, neutralna bądź zawoalowana, tak żeby po prostu widz mógł się skupić na ekspresji ciała. Bardzo ważny był dla niego tors, nogi, właśnie praca tych elementów ciała. To miało być tak, że Całe ciało musi pięknie pracować. Praca fizyczna. No i przechodzimy do światowego lidera pantomimy, którego chyba wszyscy znają, czyli Marcel Marceau. Też nie wiem, czy dobrze mówię, więc po prostu pan Marcel, jeżeli możemy go tak spolszczyć. Kochani, on rozwinął pantomimę bardzo, bardzo dobrze. Jest tutaj akcent polski, ponieważ jedną z jego żon, o już nie będę wnikał, była Elżbieta Jaroszewicz z Wrocławskiego Teatru Pantomimy. Marcel Marceau. On stworzył przepiękną postać Bipa, takiego klauna, można powiedzieć. Jest to taka kontynuacja właśnie tych postaci Arlekina, Pierrota. Bip był takim alterego artysty, jego symbolem. Nawiązywał właśnie do tej komedii dell'arte. Tworzył on piękne przedstawienia, rozwinął tę pantomimę, jeździł po całym świecie z pantomimą i sprawił, że pantomima trafiała do wszystkich. Jego postać była tak uniwersalna i tak wspaniała. On, wiecie co, dużo czerpał z filmów z filmów niemych. Oczywiście Charlie Chaplin, no to jest ktoś, kto miał duży wpływ na Marcela Marceau. Ale może tyle w tym temacie, kochani, nie przedłużajmy. Przejdźmy do Wrocławskiego Teatru Pantomimy. O! A, jest i wiadomość. Wrocławski Teatr Pantomimy, kochani. Powstał, tuż jesteśmy w Polsce, jak wiadomo, Wrocław, Dolny Śląsk. Dolny Śląsk, ale dziwny akcent, co? Wrocławski Teatr Pantomimy powstał w 1956 roku, na początku jako studio pantomimy przy teatrach dramatycznych we Wrocławiu i założycielem był człowiek, który dał pantomimie bardzo, bardzo wiele. Nie tylko polskiej pantomimie, ale także światowej, czyli Henryk Tomaszewski. Totalna indywidualność twórcza. Absolutnie wiedział, co chce robić i realizował to. Miał wiele etapów w swoim życiu, wiele etapów artystycznych oczywiście. Pierwszą taką swoją premierę, no ona była w listopadzie 40... Boże, w listopadzie... Wróć! Wiecie co? Bardzo się zafrapowałem teraz, ponieważ pierwsza premiera była 4 listopada 56 roku, a ja 5 listopada mam urodziny. Niesamowite, dzień później się urodziłem. A powiedzmy kilka lat później. Kochani, studium to przekształca się w teatr zawodowy mniej więcej w 58 roku, ale jak się będziemy skupiać na datach, to będzie już koniec świata. Jego pantomima była bardzo grupowa, zespołowa. On przedstawiał rzeczy magicznie, pracował na to cały zespół. Były to rzeczy abstrakcyjne, uczucia, emocje.
Wiele z jego prac, z jego dokonań możecie odnaleźć gdzieś w internecie. Jego teatr istnieje do dziś i gra spektakle. Polecam się tam wybrać, bo jest to fantastyczne doświadczenie. Biblioteka, którą też posiadają, zawiera bardzo ciekawe archiwalne materiały i nagrania. Tak, chyba tyle. Słuchajcie, nie będę tutaj więcej ględził, bo już tyle tego czasu nam ucieka i ucieka, sekunda za sekundą. To przecież ma być pantomima, więc ja lepiej zamilknę. Przestanę myśleć, bo za dużo już myślę. Oh.
Mam nadzieję, że nie zanudziłem Was tym wykładem. W następnym odcinku wreszcie niespodzianka. Upragniona i wyczekiwana. Będzie się działo. Trzymajcie się. Cześć.